Dobra, lubię oglądać takie reklamy, bo kiedy oglądam takie reklamy, to się wkurzam, że ja tak nie mam. No, akurat co do tego, że widuje się kogoś bez bluzki, właściwie z bluzką, ale rozpiętą, chodzącego w ten sposób, bawiącego się ze znajomymi, rodziną, pozującego. Całkiem spoko. Szkoda, że tak nie wyglądam. Ale z reguły to są modele, więc każdy o tym wie. No właśnie, i się zastanawiałem, ej, może jak się popsikam tym zapachem, to będę miał tak samo. Raczej wątpliwe, ale kupiłem znowu jako tester, to już pewnie wiecie, 50 ml za 9,50 od Marcel Perfumy, Marcin Kopytowski na Allegro. Ten zapach, już zresztą wiecie, co ma przypominać. On ma przypominać K by Dolce Gabbana, który jest zapachem aromatycznym, cytrusowym, z nutami zapachowymi takimi jak jagody jałowca, cytrusy, czerwona pomarańcza, sycylijska cytryna, papryczka pimento, szałwia, lawenda, geranium, wetyweria, cedr, paczula. Czemu wziąłem akurat ten zapach do recenzji? On mi nie przypadł do gustu, bo psikałem się nim, pamiętacie, w Sephorze czy tam w Douglasie. Jest to widoczne na tym filmiku, gdzie papierki widać. To akurat na jednym z papierków miałem ten zapach. On nie jest strasznie zły, czuć w nim czerwoną pomarańczę, coś pikantnego i Cierpkiego, drzewno-korzennego, czyli pewnie te dwie rzeczy. No właśnie, nie jest zły, ale oryginału na pewno bym nie kupił, bo po prostu nie przypadł mi aż tak do gustu, ale wiem, jak pachnie, więc powiem wam, czy przy okazji ten tak pachnie. Wezmę go na papierek, psiknę, którego w sumie nie mam. Poczekajcie chwilę. Dobra, już mam. Trochę zepsuty atomizer jest. No i teraz tak. Gdyby ktoś mi dał w tym momencie do porównania oryginalny papierek z popsikanym papierkiem tym zapachem, to bym powiedział, że znaczącej różnicy nie ma. Chatlerowi, czy tam Schattlerowi, czasami udaje się zrobić dobry odpowiednik. Rzadko, ale no jest, trafia się czasami. Co odnośnie tego zapachu? Czuć czerwoną pomarańczę, tak samo jak w oryginale. I czuć coś pikantnawego, czyli pewnie papryczkę. Ja sobie psiknę na rękę jeszcze, akurat na palce tutaj. Bo zaintrygował mnie, że całkiem im wyszedł. No dobra, nie aż tak stuprocentowo im wyszedł jak oryginał, bo czuć strasznie alkohol na początku, jak się psiknie na skórę. Ale poczekajcie sobie, poczekam, jak się rozwinie. Dobra, minęło trochę więcej minut, bo musiałem się spakować. Jeżeli ktoś lubi rześkie zapachy z nutą czegoś aromatycznego, drzewnego, cytrusowego, to ten zapach jak najbardziej spełni jego oczekiwania, bo nie jest po prostu najgorszy. Jak za cenę, to akurat 10 zł, bo to był tester, ale 24 zł chyba kosztuje 100 ml zapakowane. Na pewno jest lepszy niż zapach z Avonu. To się chyba czyta Avon czy Avon, no nieważne. Jest po prostu lepszy i całkiem nieźle idzie w te rytmy tego oryginału. Polecam gorąco i dzięki za uwagę. Na razie.